Po drodze z wakacji znaleźliśmy taką chatę. Znaczy już okna nie wyglądają na takie stare jakby. Rower, znaczy Boże, dom niedawno byłby opuszczony jakoś. Nie wygląda tragicznie. Tam też jakaś karteczka jest nawet. Instrukcja mycia naczyń. Tu była jakaś... Te, wiesz? Yy, restauracja chyba.
Zajazd był z restauracji,
No, z- zajazd, no. No, biurko, biureczko. Szafeczka nawet, kurczę.
No normalnie to.
Jakiś spray. Zbankrutował zajaździk. O! Tu nawet w dobrym stanie spokój. Tylko szkła dużo po- porozbijali. O. O, tutaj toalety chyba były. Jesteśmy przy stacji paliw. Opuszczonej.
Jaka to stacja była.
O. Rafineria Gdańsk. Proszę, proszę zobaczyć, jaka stacja. Perła. Zobaczmy. Hmm. Wszystko tutaj poniszczone nawet. O, elektronika jest trochę. Kurczę. Tutaj była kasa. Zapewne. Produkty. Strasznie dużo dokumentów. Jakieś zdjęcia w ogóle. O! Tutaj magazyn był.
No.
Tutaj to chyba nic ciekawego. Instrukcja mycia. Dezynfekcji pomieszczeń sprzętu. O. Zobaczcie tutaj. O, nawet ciekawe, co to jest. Drukarka czy co to? O, elektronika. Ciekawe, kiedy to zbankrutowało.
Nie wiem, w historii trzeba szukać.